Halo, halo, cześć, z tej strony Robert. Słuchajcie, na gorąco po meczu Mołdawia-Polska, tak sobie myślę, osiągnęliśmy totalne dno i powiem wam szczerze, że ja od dzisiaj oszczędzam swoje zdrowie psychiczne i więcej tego badziewia po prostu nie oglądam. Szkoda na to po prostu zdrowia. Przed tym meczem rozmawiałem z kumplem i jak wiecie, ja to jestem taki, że idę po, po, zawsze pod prąd i pyta mi się kumpel, jak obstawiam ten mecz. Ja mówię, słuchaj, no przecież oni nic nie zagrali z tymi Niemcami. Jakimś cudem żeśmy wygrali, bo chłopak strzelił faktycznie bardzo ładnie, ale mówię, później to standardowa obrona Częstochowy i tylko dlatego, że ci Niemcy byli słabi, to oni po prostu tego nie wygrali. No i po złości tak sobie myślę, kurczę, no to stawiam dwa jeden dla Mołdawii. No to kumpel się śmiał i tak sobie myślę, jak zobaczyłem ten skład, to napisałem na sygnalu, że wow, nareszcie fajny skład, nareszcie gramy ofensywnie, jest Milik z Lewandowskim i tak sobie pomyślałem, słuchajcie, Barcelona, Juventus, Juventus. Mówię, no przecież to się nie może nie udać, no bo gramy naprawdę z mega słabą drużyną. Ja nawet nie wiem, na którym oni są miejscu w rankingu, ale to jest pewnie gdzieś jakiś tam San Marino, San Marino, Liechtensteiny, Wyspy Owcze, jakieś te, te klimaty. I co się okazuje? Jeszcze <laughs> podjarany tym składem wrzuciłem typa za czekoladę, ale no nieważne. Minus dwa i pół na Polaków. Tak sobie myślę, kurczę, no przecież to nie może być mniej jak trzy zero, no już nie róbmy jaj. I co się okazało? Okazało się, słuchajcie, to, o czym już mówiłem bodajże dwa czy trzy razy. Kiedyś był taki wywiad z panem, który jest psychologiem sportowym i pan psycholog odpowiedział i to się potwierdza i ja teraz to mogę śmiało powiedzieć. Tak, Barcelona, Juventus, jakieś tam Arsenale czy coś, nieważne. Ci panowie są bardzo dobrzy, jeśli ich się wstawi na przykład do takiej drużyny Barcelony. Wtedy faktycznie wszystko jest fajne, ale my jako reprezentacja Polski, od, a oglądam to już, uwierzcie mi, ponad trzydzieści lat, my nie mamy ekipy, my nie mamy drużyny po prostu. To jest zlepek jakichś ludzi, którzy, jak zobaczyłem znowu w składzie tego Zielińskiego, słuchajcie, no możecie mówić, że ja się nie znam na piłce nożnej, no bo pewnie i tak jest, że się nie znam. Ale kurczę, jeśli ten gościu zawala, nie wiem, z piętnaście, szesnaście ostatnich meczy, które oglądałem, może jemu raz wyszedł mecz, że tam parę razy podał piłkę prostopadle, dokładnie, celnie, nie wiem już jak to powiedzieć.
I, i facet w tym Napoli, czy gdzie on tam teraz gra, podobno jest klasą światową. Gość przyjeżdża na reprezentację, no i przecież ten facet nic nie grał, kolejny mecz. I głowę sobie daje uciąć, że on w następnym meczu znowu dostanie powołanie. Słuchajcie, ja tego badziewia już nie oglądam. Słyszycie po moim głosie, że mi już po prostu opadły, całkowicie wszystko mi już opadło. Ja nie wierzę już w tą drużynę. Strasznie mi szkoda tego trenera, bo on chyba dzisiaj to po prostu chłopak to dostał taki kubeł zimnej wody. Ale wiem za chwilę, co będzie. No będzie to, co od trzydziestu lat jest, to, co, o czym wam mówię już od paru lat na tym kanale. My zaraz znowu będziemy zmieniali trenera i za chwilę znowu wystawimy Lewandowskiego, Zielińskiego i całą tą zgraję tych chłopaków, którzy grają po paręnaście lat i nie są w stanie do pustej bramki strzelić. Nie, to jest w ogóle... Powiem wam, ja myślę, że my naprawdę osiągnęliśmy totalne dno. Totalne dno. My teraz to powinniśmy sparingi z San Marino grać i cieszyć się, jak z nimi wygramy. Na serio, bez złośliwości żadnych. My po prostu jesteśmy tak słabą drużyną. Oczywiście oni, każdy z nich indywidualnie jest pewnie bardzo dobrym zawodnikiem, ale my nie mamy drużyny. Widzieliście, co się stało? No dokładnie się stało co w drugiej połowie, co powiedział ten psycholog sportowy. No my dostajemy bramkę na dwa jeden, na tam jeden dwa i jest koniec. I chłopaki po prostu jest... No nie, to jest... Ja nie wiem nawet, jak to wytłumaczyć. No to jest po prostu koniec. Oni są tak słabi psychicznie, że to się w głowie nie mieści. To jest po prostu tragedia, tragedia. Obejrzałem ten mecz do końca, choć go chciałem już wyłączyć znowu przed końcem, żeby się nie stresować. Nie no, powiem wam, że szkoda mi tych młodych ludzi, którzy pewnie będą w komentarzach pod spodem pisali: panie Robercie, co pan pierniczy za głupoty? Po prostu mecz mi nie wyszedł. Ale słuchajcie, tak jest od ponad trzydziestu lat, naprawdę. To, że oni zagrają ze Szwecją czy z Niemcami raz na jakiś czas, jeden mecz na dwadzieścia i, i ten mecz im wyjdzie, no to, to, to jest kurczę lipa. Jakie awanse? No awansujemy, ale po co my mamy awansować z tej grupy? Żeby od razu odpaść? Tragedia. Szkoda, mówię, tego trenera, bo chłop chyba dzisiaj zobaczył, z czym ma do czynienia, a za chwilę oczywiście będzie miał tak zwane polskie piekiełko. Już pewnie teraz piszą te wszystkie pismaki, eksperci, a tu wymieńcie trenera, co, a i za chwilę będzie ankieta, co robimy? Wymieniamy trenera, no przecież się nie nadaje. Zaraz mu będą mówili, że z Niemcami wygraliśmy fartem, że tutaj przegraliśmy, że z Czechami był blamaż. Za chwilę mu to wszystko będą, na razie on ma jeszcze kredyt zaufania. Standardowa sytuacja. Pierwsze parę meczy, cicho sza, Polacy nic nie mówią i za moment się zacznie. I on dopiero zobaczy, tak jak Leo, co znaczy polskie piekiełko, bo my mamy ambicje jako Polacy, że my jesteśmy super fajną drużyną, my tam możemy nie wiadomo co robić, guzik my możemy robić, słuchajcie. Mówię, my możemy z San Marino grać i nie mówię tego złośliwie.
Ograła nas dzisiaj taka ekipa i jak słyszę tego komentatora, kolejny błąd Zielińskiego, to myślę sobie, Boże, co ten chłop robi na boisku? Ja nie wiem, ja oglądałem ten mecz. Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzu, ile naliczyliście prostopadłych podań celnych, precyzyjnych pana Zielińskiego. Ile naliczyliście? To jest rozgrywający nasz, kreator gry. Ile było takich podań prostopadłych do Milika czy do Lewandowskiego? Ja nie naliczyłem, słuchajcie, ani jednego. Ja nie wiem, czy on podał raz chociaż taką piłkę? Za to zrobił dwa masakryczne błędy, po czym po jednym żeśmy stracili gola. To, co zrobił y, nasz bramkarz, no dobra, zdarza się. Broni fenomenalnie, ale tutaj zachował się po prostu trochę, no tak dziwnie, tak? No dziwnie się zachował. Spytacie mnie, co ja bym zrobił. Wiecie, co ja bym zrobił? Po pierwsze, tak wam powiedziałem, serio mówię, nie oglądam już reprezentacji. Nie ma to po prostu sensu. Chłopaki siedzi za chwileczkę, będą dobrze bawili, pojadą sobie na Malediwy, Zanzibary i jakieś tam inne i, i mają generalnie to wszystko w nosie, bo już tam każdy zarabia setki baniek. No więc to jest tak naprawdę, to, to, a przegrali, no to przegrali. Ale powiem wam szczerze, że to jest, kurczę, nie dało się tego oglądać. Naprawdę, nie dało się tego oglądać. Katastrofa to jest po prostu mało powiedziane. Co ja bym zrobił? Ja wam powiem, co bym zrobił. Wziąłbym jakiegoś młodego trenera z Polski. Nie brałbym już tych ludzi z zagranicy, bo to po prostu szkoda ich zdrowia. Starsi panowie, którzy gdzieś na sam koniec kariery chcą jeszcze jakieś parę złotych od jakiegoś P Z P N-u czy innego miliardera po prostu sobie uczknąć dla siebie. Ja bym wziął jakiegoś młodego trenera, trzydziestoparoletniego, takiego, który ma pasję, który ma, nie wiem, tak jak trener, pan trener z Rakowa, no może nie trzydziestoparoletni, ale on miał pasję, on miał jakieś zacięcie, takie, jakiś pomysł, coś. Wyrzuciłbym wszystkich poza dwoma, dwoma jednostkami. Zostawiłbym Lewandowskiego, zostawiłbym Szczęsnego, całą resztę bym pożegnał. Koniec. Nie ma dla tych ludzi według mnie miejsca w tej kadrze. Oni nie tworzą zespołu. To jest podstawa. Oni nie tworzą drużyny. Tu nie ma drużyny w ogóle. I co bym zrobił? Dałbym szansę młodym chłopakom, jakimś dziewiętnastoletnim, osiemnasto-, dwudziestoletnim i żeby ta reprezentacja się po prostu budowała, żeby dali temu nowemu trenerowi jakiś kredyt zaufania na kolejne, nie wiem, pięć dziesięć lat i żebyśmy za te pięć czy dziesięć lat mieli wtedy tą radochę, że gramy jak równy z równym z jakimiś zespołami typu, nie wiem, Portugalia, Anglia czy jakieś. A póki co to, ja nie wiem, do Dżibuti powinniśmy zadzwonić, zapłacić im, może by jakaś przyjechała reprezentacja, może z Namibią, z Tanzanią. Nie wiem nawet, czy byśmy z nimi wygrali, wygrali. Myślę, że zaryzykuję, żebyśmy z żadnymi czarnoskórymi nie wygrali, ponieważ są od nas kondycyjnie lepsi i, i, i w ogóle. Także nie, no powiem wam, no muł, muł, dno, wodorosty, katastrofa, katastrofa. Dla mnie to jest I to wiecie, to, że coś, że mecz nie wyjdzie, to no może nie wyjść, ale żadnego kompletnie jakiegoś zaangażowania. Żaden z tych zawodników w drugiej połowie nie był w stanie kompletnie nic kreować. Nic. Nawet z tą, już nie będę go nazywał, bo bym chętnie nazwał takich ludzi jak Fajtłapa taki. Przecież to jest tragedia. Jak rozgrywający może, to to chyba od tego jest taki rozgrywający, że jak nie idzie, tracimy gola, no to mobilizujemy się, nie wiem, robimy kółeczko na środku. Panowie, ruszamy dupy, coś ciśniemy. Prawa, lewa, krótkie podanie, laga, sraga, obojętnie, coś, coś robimy. A tutaj jest po prostu, tu był paraliż. I tu było, co było przy dwa jeden? Obrona Częstochowy, wybijamy, Boże, byle gdzie, żeby tylko nie stracić, ale to już było widać, że za chwilę stracą. Nagle jakby koniec wiary, koniec umiejętności, po prostu no nie ma ludzi, no nie ma ludzi. Jeszcze ten trener Bidula coś tam próbował zmienić. No niestety Karol Świderski, jeden jedyny, nie pociągnie jedenastu chłopa. No nie ma szans, no jest po prostu, no nie ma szans. Powiem wam, katastrofa. Tak jak mówię, ja więcej tego badziewia nie oglądam. Szkoda po prostu zdrowia, szkoda się denerwować. I śmialiście się, śmialiście się jeszcze niedawno, jak mówiłem, że stawianie przeciwko polskim ekipom to może być kopalnia pieniędzy w bukmacherce. No to zobaczcie, nie wiem jaki kurs był na tą Mołdawię, pewnie z jedenaście czy tam z dziesięć, bo jak zobaczyłem jeden dwadzieścia na, na dwójkę, no to wiecie o, od razu co ja myślę o takich kursach. Katastrofa, panowie, także na wakacje teraz będziecie pokazywali jakieś wrzutki na Instagramach, YouTubach, innych rolkach, srolkach. Ten się bawi na Karaibach, ten tamto, ten to, a kibice dalej wierzcie i łudźcie się, że my z jakimiś Czechami czy z kimś mamy szansę. Nie, my nie mamy żadnych szans, kompletnie żadnych. I ten mecz pokazał mi przynajmniej, bo ja się jeszcze do tego meczu łudziłem. Napisałem dzisiaj na Signalu, że stawiam minus dwa i pół gola, ostatecznie minus dwa i pół gola na, Pol- na Polskę i napisałem pod spodem, jesteście świadkami, ci co to czytali, że jakby się stał cud i my naprawdę tego meczu nie wygramy dwiema czy trzema bramkami, no to ja się poddaję, bo to, to po prostu nie ma sensu tego oglądać. Po co to oglądać? To jest, oni grają non-stop to samo, grają ciągle ci sami ludzie. Co z tego, że on wpuści jednego czy dwóch chłopaków, jakiegoś Skórasia wpuści, no dobra, już Skóraś dzisiaj nie gra, tak? Bo znowu wchodzi pan Zieliński czy jakiś inny, nie, tragedia to jest. I kolejny mecz i znowu wejdzie ten Zieliński, to tak było z tym Krychowiakiem. Na szczęście Krychowiaka się pozbył, ale teraz widzę, nie może się pozbyć całej tej reszty. No przecież nie, nie, nie.
No nie, dawno nie byłem tak po prostu, yy, nie wiem jak to powiedzieć, to, to szkoda czasu. To dwie godziny człowiek pooglądał po prostu jakąś kopaninę milionerów, milionerów, którzy grają po paręnaście lat w piłkę na poziomie zawodowym i milionerzy za chwilę będą pierniczyć jakieś takie tak zwane farmazony, że a były szanse, były momenty, tam były, były. Trzymajcie się, udanych wakacji, panowie piłkarze i cóż, no może się kiedyś zgracie, może w dwa tysiące pięćdziesiątym szóstym się zgracie, a może w dwa tysiące siedemdziesiątym czwartym, no nie wiadomo. Teraz, co bym doradzał, no to oczywiście, no to co zawsze się dzieje, czyli zmieńmy trenera. Tak, zmieńmy trenera, to trener jest zły. Trener, trener, tak, także no i zaczyna się za chwileczkę pewnie już karuzela z nazwiskami, a może Boniek, a może ktoś, a może ktoś, a może weźmy Lotka z, ze stand-upu, ale by były jaja, albo Paczesia, to by dopiero była beka, przynajmniej byśmy się pośmiali. Trzymajcie się, heja.